Witam, witam ponownie w Returnal. Jesteśmy na karmazynowych pustkowiach. No i będziemy teraz szukać wejścia na szczyt wulkanu. Łapka, koniecznie subskrypcja, dajcie znać, jak wam się seria podoba, czy sami gracie, czy oglądacie. No i idziemy z koksem. Teraz tak, kula, tutaj mamy w sumie taką kulę i mamy dużą fiolkę jeszcze z poprzedniej lokacji. No i w tym miejscu ostatnio zginąłem, nie? Jest ten byczek. Dobra, jest ten byczek. Kurczę, ale on atakuje. Jakiś Jedi. Dobra.
Pozbyłam się rozumnego. To musi być zerwany.
Gwint zerwany, czy co? Co się zerwało? Chciałbym wiedzieć, proszę państwa, co się zerwało? Kurde, ta jedna fioleczka mi została, ale nie jest kolorowo. I teraz tak. Musimy się dostać na szczyt. Tu jest dziura, pamiętajmy. Chociaż taka, no, można zginąć. Ale te wieżyczki srogie. Dobra, te wieżyczki srogie. Teraz tak, fajnie by było wejść tam w sumie po ten Eternit. W sumie tak, to będzie Eternit i Eter, nie? No i dostałem lufę. Teraz tak, gdzie jest żyćko? Żyćko jest do góry. Tylko ewentualnie mógłbym z boku się dostać, nie? Ej, serio? Dobra, biorę fiolkę, przecież to jest masakra. Ej, dziury powinny być zaznaczone jakoś. Dobra, tu jest zielone. No nic. Mamy żyćko, to tyle. Idziemy dalej. Tylko gdzie ja muszę przejść? No jednak tu musimy wejść, czyli i tak przez ten środek. Dobra. Pyk. Tu jestem bezpieczny? No w miarę. Czyli tak, wadliwa. Dobra. 50-50 dostaliśmy. Dostaliśmy troszkę żyćka. Idziemy dalej. Ojej. No ale tam jest notatka, co?
Wiem, dlaczego stali się zerwanymi. Boska kara za nieudane wyniesienie. Wyniesienie! Jak tylko to słowo wydostało się z moich ust, umysł został pochłonięty przez ogromny wizerunek transcendentalnego obserwatora z głębin. Miałam wizję miejsc, w które powinnam się udać. Nieustannie prowadzą mnie w dół Olimpu i w głąb siebie. Tylko ja jestem godna. Co jej się stało?
Aha, tylko my jesteśmy.
To nie mogłam być ja.
Aha, okej. Czyli dostaniemy na łeb, tak? Wysokie. Prawdopodobieństwo, że dostaniemy na łeb, jest wysokie. Tak, odbije nam. Odbije nam od tego Eternitu. No, trzeba było nie zrywać. Trzeba było nie zrywać z dachu. O, mamy to jeszcze. Połączenie z naszymi braćmi zostało zniszczone. Dobra. O hopie. O hopie. Co będziemy mieli? Bo tu sobie tą żywicę znajdujemy, nie? Oż ty w mordę kopany, co to jest? Dobra, idę na boczek. Tam są jakieś dziki z Afryki. Ja pierdykam, dobra. Mamy dętkę. Pięknie. To jest taki nejdzik. Aha, to jest kolejny ten nawiedzony dzik, dobra. Z mieczem, Jedi. Aha. Dwa Jedi'e tu były.
Jestem całkiem pewna, że zerwani nie byliby zdolni do wysłania transmisji białego cienia. Ich podzielona natura nie wykazuje żadnych dowodów na istnienie wyższych funkcji mózgowych. Inni rozumni muszą nadal żyć przy źródle za murem. Ale czy bez skutecznych metod komunikacji też wezmą mnie za wroga? Nie przybyłam tu, by niszczyć.
Kurde, ale fabuła jest ciekawa. Ale wiesz co, Selena? Selena Gomez. Oni są rozumni, mówię ci. Szczerze, które ja otworzyłem?
Kurde, nie wiem, które otworzyłem, bo tak w sumie nic tutaj nie widziałem wcześniej. Dobra, jeszcze zobaczmy tu. Tu są masakratorzy, przydałoby mi się troszkę żyćka. Zobaczmy, bo tu jakieś chyba informacje będą. Tak.
To już mam pewność, kto stworzył ksenoglify.
Wiedzący. Albo pierdzący, nie? Wiedzący albo pierdzący. Podwaja zasięg zbierania. Już posiadasz, okej. <laughs> Posiadam podobny pasożyt.
Owijanie siebie i posągów. To może być symbol czegoś, jakaś wiadomość. Uwielbienie czy strach. Te filary oddziałują na zerwanych tak dogłębnie.
Oni są zerwani. No i gdzieś tutaj jest przedmiot w ogóle. Też ciekawe, nie? No dobra, idziemy. Czyli teraz tak, na górę musimy się dostać jakoś tu. A, czyli jednak tu. Dobra, prawie szósty level. Pójdziemy teraz fabułką trochę. Pode mną jest jakieś żyćko, dobra, nie widzę. Tu jest jeszcze z tym mieczem, nie? Zwykły ziomuś. Adrenalinka, ale jazda. Dobra, gdzie mamy teraz przejście? Czyli tutaj. Dobra, tutaj trochę spenialiśmy, ale jest okej. Potrzebujemy jakiekolwiek Oh no. To było złe. Tylko mam pasożyta, który mi uleczy do końca, nie? Dobra, jest okej. Ten pasożyt leczy, jak jesteśmy na... Kurde.
To moja matka miała postawić stopę na innym świecie. Myślałam, że byłaby dumna, że podążyłam ścieżką, którą poszłaby wcześniej ona, gdyby miała możliwość.
Kurde. Jak jesteśmy na takim pomarańczowym...
To dlatego tu jestem? Żeby iść tam, gdzie ona nie mogła? Zobaczyć znów ten dom. Czuję, jakby wciąż mnie oceniała.
Dobra, przejdziemy sobie tu. No myślę, że ten dom to cały czas będzie. No i serio mnie wrzuciło w takiego bydlaka? Dobra, uciekam stąd. <laughs> Ale fajnie, kulka jest, mamy full zdrowia. Super. Idziemy dalej. Ten pasożyt też spoko, bo jak mamy bardzo mało HP, to możemy gdzieś tam się skitrać i nam wejdzie na zielone, nie? Pasożyty ważna rzecz. Ważna rzecz. O kurczę, centrum dowodzenia. Dobra, tu jesteśmy w stanie na eter wejść w rekonstrukcję. Ale zobaczę, czy Astrobota kupię. Tu mamy większą integralność. Jest Astrobocik. To ja kupuję od razu. 300. Zdecydowanie to jest najważniejszy przedmiot. <laughs> Najważniejszy przedmiot gry. Okej, ewentualnie jeszcze tu 150. Co mamy? Ochrona. Artefakty są pasywne, też spoko, ale zwykle sobie na fiolkę zbierajcie i na ulepszenie integralności. Co to jest? Aha, tu jest magazyn. Jeszcze tu jest skrzynia. Nie, do góry gdzieś. No fajnie, rekonstrukcję też można zrobić, ale ten eter sobie zostawię na jakiegoś bossa, nie? Żeby mieć jedno więcej życie. Czyli na bossa potrzebujemy 6 eteru i tam 300 coś. Krysztytu. Eternitu. Tam obolitu. Kurde, co za kadżafasy.
Serio mnie zabił? O nie, serio? No nie no, zabił mnie. Ale bieda, Astrobota straciłem. Dobra, niech będzie na szóstce, chociaż nie lubię jakoś tej broni. A tu? No, spróbujemy. Już dwa razy dostałem w pysk, no ale dobra. Oj. Serio, aż tak? What the hell? Oj, ale spoko, spoko, jesteśmy w nowej lokacji.
Kontynuowałam eksperymenty na
Który chciałem zobaczyć.
sobie z wykorzystaniem znalezionych technologii. Nieodwracalnie skażona. Tak określiłby mój stan podręcznik zwiadowcy. Traciłam część siebie. Urządzenie niepokojąco łatwo połączyło się ze skafandrem, jakby mnie rozpoznało. I czekało na mnie.
Dobra, przyszliśmy. Coraz trudniejsze te elementy platformowe, nie? Muzyczka, niedobrze. Niedobrze. Ja cię kręcę, dobra. Czyli tu możemy się uzdrawiać. No wiecie, zginąć tutaj i my się budzimy w lesie, nie budzimy się tutaj gdzieś. To jest totalna masakra. Dobra, ekstra. To jest za daleko.
Ja pierdzielę, serio? Serio zrywie? Dramat. No dobra, już jestem w tym miejscu. Nowe podejście i teraz tak. Mam fioleczkę, nie mam astronauty. Próbujemy coś tu zrobić, nie? Ciekawe, czy będą te same wieżyczki. Zobaczmy. I też mam takiego pasożyta, co mi tańsze przedmioty daje, więc też spoko, ale mamy biegłość mniejszą. Coś za coś, nie? <laughs> Coś za coś. Pasożyty to jest hazard. No i co dostałem? Coś takiego. Zużyty. No już jesteśmy dalej niż byliśmy. Teraz tak, mapka. Jak coś, to mam fiolkę, nie? O! Za darmo? Tu jest ta mniejsza. To L1, super. Dobra, fioleczka za darmo to dla mnie bomba. Boczne też ogarniemy. O kurde, to są te czerwone. No dobra. No integralność mi spadła. Zabójstwa atakami wręcz. Wybuchy. To jest bardzo ryzykowne, wam szczerze powiem. Bo jednak sporo żyćka straciliśmy. Okej. No fioleczka mi poszła, ale mogę jeszcze kupić później, nie? Jeszcze astronautę mogę kupić, więc nie jest źle. Ale tutaj bardzo dużo jest takich potworów właśnie na daleko, więc no ten mieczyk nic nie działa, nie? Szkoda, bo ja lubię mieczykiem.
Szkoda, bo ja lubię mieczykiem właśnie walczyć. No dobra, dobra. Okej, gdzie macie? Tam? Gdzie macie otwieranko? Ciężko powiedzieć. O, dobra. Zielone to biorę. Zielone to biorę, czerwone to tak średnio. Ale to mamy full zdrowia. Wiem, że atakują. Spokojnie, spokojnie, no. Ciekawe, kiedy to zdobędziemy. Trzeba wejść na ten szczyt wulkanu, nie? Oj. Spaczony. Spaczony wojownik. Oh my god, jest źle. Jest dobrze. Szybko. Tutaj. Dobra, udało się. To już coś, proszę państwa, udało się i żyjemy. No, nie podejrzewałem siebie o to. Nie podejrzewałem siebie o to. Teraz tak, no już prawie. Wejdź na szczyt góry. Kurde, tu by się przydało. Jaki bydlok. Jaki bydlok. A, to ten. Dobra, to jego na blisko trzeba. Tak, z tym na blisko jest super. Oj.
Ja się modlę, żebym tu dziury nie miał pod nogami. Mam? Chyba nie mam. I to jest tak intensywna gra, że to jest nieporozumienie. Ja tu już dzisiaj długą sesyjkę pyknąłem, ale nie róbcie tego. Jakiś kolec. Dobra, dwa kolce mamy. Nie róbcie tego w domu, to jest zbyt intensywna gra. W Soulsy też się nie da. Takich partyjek dłuższych, nie? Dobra, tu jeszcze bym żyćko wziął. Gdzie tu mogę wejść? Chyba nie, bo bym musiał mieć tą kotwicę, nie? Płaszczka! Tak zwany latający fiflak. Dobra, lecimy na szczyt góry. O nie! Czy to jest jakaś arena? Dobra, sorry. O,
Udało się. W końcu zdobyłam szczyt. Sygnatura energetyczna jest gdzieś tutaj.
Myślałem, że się green screen zepsuł, ale dobra, jest okej. Gdzie mamy się teraz dostać? W drugą stronę? Chyba tu, nie? Tak, tutaj. Kurde, ale tu nie jest łatwo. Bronią tego Mordoru, kurczę. Dobra, ksenoglif. O, ale są dymy. To pierwsze podejście to jest jakiś hardcore totalny, nie? Żeby nie zginąć. Dobra, to tu. Wchodzimy. Oh no. Oh no. No ja za dużo żyćka nie mam. Znajdź sposób, by dotrzeć do wrót.
Nie. Nie. Lepszy w kulach jest. To już żadnych szans nie ma. Jak ja nie mam życia. Jeszcze latający.
Spotkałam powietrzną faunę, ale coś z niej wyrasta.
To jest serio? No dobra, no to bym musiał Eternit i astronautę ogarnąć. Tak to w ogóle nie mamy o czym rozmawiać, panie. Chociaż? Łatwy jest, tylko nie mam po prostu życia, nie? Myślałem, że dostanę coś tam na górze, a nie bossa na pysk. To by mogli w ogóle jakieś żyćko dać, ale... Jest straszna marnota, jeśli chodzi o życie, nie? W tym Returnalu. To jest naprawdę trudne. Chociaż są sposoby na dodatkowe życia, to ogólnie ze zdrowiem jesteśmy przyzwyczajeni, że mamy jakieś apteczki zawsze, nie? O kurde, serio? Co tu za berbelucha jest? Ty się opanujesz kiedyś? O Boże. Doszliśmy do bossa, to jest cud. Doszliśmy do bossa. To jest totalny cud, natomiast no myślę, że teraz już się przy nim widzimy, nie? Wezmę sobie astronautę, wezmę sobie Eternit na 6, no i 3 żyćka i idziemy. Wiemy, czego się spodziewać. No ale myślę, że to w kolejnym odcinku, nie? W kolejnym odcinku się z nim uporamy. Od razu się tam widzę, bo to w sumie nie jest jakieś bardzo trudne. Jak już wiem, jak postępować, potrzebuję tam 300 coś zasobów, będzie git. Także wielkie dzięki za oglądanie. Łapkujcie, subujcie. Kto dotrwał do końca, niech napisze Eternit. Do następnego.